Grupa Azoty. Główny partner klubu sportowego ZKS Unia Tarnów życzy niezapomnianych emocji sportowych z udziałem tarnowskich piłkarzy.
Grałem sobie wcześniej z Wisłą Sandomierz, zawsze tutaj albo przegrywałem, albo remisowałem i to zawsze takie były mecze na noże. I spodziewałem się tutaj takiego naprawdę ciężkiego meczu i to się dzisiaj potwierdziło, bo tak naprawdę uważam, że drużyna Unii to miejsce, które zajmuje, to jest nieprzypadkowe, a nawet oglądając skróty meczu z Muszyną, to gdzie powinni wygrać mecz 6-2, przegrali 1-0, to myślę tak też takie 3 punkty im uciekły, a byliby wiceliderem. I na pewno to zwycięstwo dzisiaj cieszy podwójnie. Myślę przede wszystkim, że to zwycięstwo nasze było dzisiaj zasłużone. Prowadziliśmy grę, stwarzaliśmy sytuację. Unia bardziej skoncentrowała się na wyprowadzeniu kontrataków, na szukaniu jakiejś takiej sytuacji po dośrodkowaniach. Myślę, że 3 punkty zasłużone dla nas i cieszę się z tego zwycięstwa.
Rozegraliśmy dzisiaj bardzo słaby mecz. Nie wiem, dlaczego moi zawodnicy nie chcieli grać w piłkę praktycznie do stanu 0-2. Dopiero w momencie, gdy puściły wszelkie hamulce, zespół złapał jakiś taki większy luz w rozegraniu piłki i stworzyliśmy kilka sytuacji. A graliśmy dzisiaj z bardzo dobrym, solidnym, dobrze zorganizowanym zespołem i przy takiej grze naprawdę ciężko myśleć o korzystnym rezultacie. No oczywiście KSZO jakiejś wielkiej sytuacji nie stworzyło. Ten mecz nie musieliśmy przegrać, natomiast zrobiliśmy niewiele, żeby ten mecz wygrać i KSZO wygrało mimo wszystko zasłużenie. Mieliśmy problemy w tym tygodniu, swoje własne. Dzisiaj nie mogliśmy skorzystać z kilku podstawowych zawodników, a niektórzy podstawowi zawodnicy byli na ławce, bo tydzień mikrocykl tygodniowy mieli zaburzony. Troszkę to się wszystko nieszczęśliwie ułożyło i na pewno miało wpływ na naszą dyspozycję w dzisiejszym spotkaniu. Za tydzień gramy ciężki mecz z Porońcem i mam nadzieję, że wrócą przede wszystkim kontuzjowani zawodnicy i zagramy lepiej i postaramy się o zwycięstwo.